Witam serdecznie na otwarciu festiwalu Spektrum, który też otwiera nasz kalendarz kulturalny, bo właśnie przez 7 dni wydarzenia tego festiwalu tak lubianego i oczekiwanego będą wypełniały każdy dzień Świdniczan i nie tylko, ponieważ na festiwal do Świdnicy przyjeżdżają ludzie z Dolnego Śląska. Wiele się będzie działo, wiele atrakcji, filmów, wydarzeń, wiele nowości. Festiwal w tym roku został połączony z festiwalem filmu dokumentalnego Okiem Młodych i będzie można śledzić wiele filmów. Ja Państwa serdecznie zapraszam, ale o przygotowania, o tym, co się będzie działo, proszę posłuchać, co mówią nam organizatorzy tego wydarzenia. Wyczekany i ukochany, za chwilę otwarcie piątej edycji festiwalu Spektrum, który w tym roku w poszerzonej formule i dużo nowości, dużo wspaniałych gości, co dzisiaj i podczas kolejnych dni zobaczymy.
Piąta jubileuszowa edycja Spektrum. Ja wiem, że 5 to mało, ale jesteśmy strasznie dumni, że możemy ten nasz pierwszy malutki jubileusz świętować. Edycja również ciekawa pod tym względem, że uruchomiliśmy drugą lokalizację. Oprócz Teatru Miejskiego filmy będą również wyświetlane w sali pierwszego liceum ogólnokształcącego. Program przebogaty. Związane jest to z tym, że mamy festiwal łączony, połączone siły festiwalu Spektrum oraz festiwalu filmów dokumentalnych Okiem Młodych. Więc znamy te sekcje, które są charakterystyczne dla Okiem Młodych, dokument, pojawia się fabuła, bardzo bogaty repertuar, mnóstwo gości z całego świata, mnóstwo znanych polskich aktorów, reżyserów, do tego retrospektywa Wajdy połączona z muralem, który już znamy od pewnego czasu, oraz otwarciem ronda imienia Andrzeja Wajdy, które tuż przed nami.
Właśnie bardzo dużo nowych rzeczy, które uatrakcyjniają to wydarzenie, w którym zawarte jest naprawdę bardzo, bardzo dużo wydarzeń. Możemy powiedzieć, ile filmów, ile godzin tutaj spędzimy przez te wszystkie festiwalowe dni?
Festiwal trwa od 5 do 11 listopada. Projekcji mamy bardzo dużo, samych projekcji konkursowych, konkursu głównego to 10 filmów.
Także niektórzy biorą urlopy, żeby tutaj z nami spędzać czas. Nie wszystko jest nowe. Po staremu organizatorami są Świdnicki Ośrodek Kultury oraz Wrocławska Fundacja Filmowa.
Z okazji jubileuszu już gratulujemy i cieszymy się, że właśnie tak wielkim powodzeniem spotkała się ta formuła festiwalu filmowego w Świdnicy.
Bardzo dziękuję za życzenia i to, że festiwal ma piątą edycję i że Państwo tak licznie przychodzicie, uczestniczycie w nim, to przede wszystkim zasługa wspaniałej świdnickiej publiczności, gości, których tutaj możemy mieć i Państwu pokazywać, a także tego, jak festiwal się rozwija.
Zmieniona formuła na pięciolecie, poszerzona. Uczestniczył pan oczywiście w każdej edycji festiwalu Okiem Młodych i Spektrum. Czy to plus, czy minus, dowiemy się na końcu, ale jak pan to odbiera?
No generalnie sprawa połączenia dwóch imprez filmowych świdnickich w jeden wspólny organizm była dużym wyzwaniem. Sporo się zastanawialiśmy, jak zrobić, żeby jak najwięcej było właśnie plusów, a jak najmniej stracić z tego wszystkiego. Ja się cieszę z tego, iż poszerzyliśmy tak naprawdę naszą obecność i obecność dobrego artystycznego kina w Świdnicy, bo mamy za sobą już 5 takich pokazów comiesięcznych, które nam towarzyszyły w trakcie tego roku i teraz pewnego rodzaju ukoronowanie, czyli piątą edycję Świdnickiego Festiwalu Filmowego Spektrum. W przyszłym roku tych pokazów będzie więcej, już jakby je planujemy i chcemy doprowadzić do tego, żeby wartościowe kino i ludzie, którzy je tworzą, byli obecni w Świdnicy przez cały rok. I to jest na pewno plan, który przyniesie nam korzyść, myśląc tutaj o dostępie do kina, o edukacji filmowej. To jest pierwsza kwestia, o której myślę. Oczywiście wiele pytań, bo impreza duża, mnóstwo głosów od publiczności, na co się zdecydować. Co wy zrobiliście, nie da się wszystkiego obejrzeć. Ale my już od 2 lat zapowiadaliśmy, że zainteresowanie jest tak duże. Część filmów jest naprawdę tak popularnych, że my się tu w teatrze nie mieścimy, że musimy uruchomić drugą salę i to się dzieje w tym roku. Pierwsze liceum ogólnokształcące dołącza do pełnoprawnych obiektów, zresztą w Trykotażach też specjalne wydarzenia kino kulinarne, spotkanie w Ro on Tour i również, co jest pewnym powrotem też, przegląd filmów i dzieł artystycznych w wirtualnej rzeczywistości, czasoprzestrzenie VR, to w galerii fotografii, więc faktycznie Spektrum, ta nasza nazwa tutaj działa niezmiennie dobrze, doświadczeń, wydarzeń, emocji. Ja się cieszę, no i czekam, co Dolnoślązacy, bo nie chciałbym mówić, że tylko Świdniczanie, co Dolnoślązacy powiedzą na to wszystko, jak zareagują, co wybiorą, co się będzie podobało najbardziej.
Czy te wszystkie wydarzenia, filmy są policzalne? Czy możemy coś o liczbach powiedzieć?
Przyznam szczerze, że w tym roku zgubiłem trochę rachubę. Na pewno w konkursie głównym mamy filmów 10, w konkursie amatorskim 9 krótkich metraży, 11 dokumentów, 10 fabuł, czyli tu już nam wychodzi 40 tytułów. Do tego retrospektywa Wajdy, do tego spotkanie z mistrzem. Zaprosiliśmy Radosława Piwowarskiego, z czego osobiście też bardzo się cieszę. Uwielbiam go jako twórcę, ale co jest jeszcze lepsze, od kiedy się spotkaliśmy po raz pierwszy na żywo, porozmawialiśmy, okazało się, że to niesamowite połączenie człowieka, który kocha kino, ale jeszcze bardziej niż kino, kocha życie, kocha tu, tu i teraz. Mimo 70 przeszło lat na karku jest otwartym na spotkanie, otwartym na młodych ludzi człowiekiem, mistrzem kina, który przecież odkrył dla nas Katarzynę Figurę.
2 minuty temu właśnie dokonano oficjalnego otwarcia, znaczy pan otwierał ten festiwal wraz z panią dyrektor Świdnickiego Ośrodka Kultury, z panią Anną Rudnicką, z Bożeną Kuźmą oraz Lechem Molińskim. Wiele zostało powiedziane, ale to, na co zwróciliśmy uwagę, festiwal nasz, festiwal Spektrum, dzięki panu będzie miał misję. Może o tym więcej.
Tak, ta edycja jest dla nas bardzo, bardzo ważna, dlatego że od tego roku postanowiliśmy, że ten festiwal będzie festiwalem Less Waste, czyli ta ścianka, na której się znajdujemy, nie jest ścianką plastikową, jest ścianką z roślin, ścianką z roślin, które wypożyczaliśmy. Chcemy jak najmniej wykorzystywać rzeczy przetworzonych, plastikowych, papierowych. To będzie taka trochę nasza misja też w stronę innych festiwali, bo jesteśmy pierwszym festiwalem, który rezygnuje tak naprawdę z materiałów poligraficznych. Sam napisałem list do innych dyrektorów festiwali z prośbą o to, żebyśmy jednak coraz mniej używali poligrafii, coraz mniej używali plastiku. Ja myślę, że widzowie Spektrum i widzowie innych filmowych festiwali są widzami świadomymi, są ludźmi świadomymi i myślę, że powinniśmy dawać przykład. Powinniśmy dbać o naszą planetę, bo to tak naprawdę jest już chyba ostatni dzwonek na to, żebyśmy się ocknęli. I to otwarcie połączonych festiwali, zresztą Spektrum i Okiem Młodych, jest takim początkiem drogi tego festiwalu, żeby stać się zero waste.